Cześć, ja jestem Lukk i dzisiaj pokażę Wam klawiaturę mechaniczną Cooler Master S K sześćset dwadzieścia. Zapraszam do oglądania. Unboxing. Na przodzie pudełka widzimy render klawiatury z włączonym podświetleniem, informację, że jest to sześćdziesiątka, ma czerwone niskoprofilowe liniowe przełączniki, jest kompatybilna z oprogramowaniem Master Plus i ma podświetlenie R G B. Z prawej strony mamy model klawiatury, z tyłu widzimy krótki opis cech klawiatury, a z boku ponownie logo i model. A więc otwórzmy to. Na samym początku mamy instrukcję obsługi, urządzenie do wyciągania keycapów, kabel U S B A na U S B C oraz oczywiście samą klawiaturę. Recenzja. S K sześćset dwadzieścia to klawiatura sześćdziesięcioprocentowa, czyli bez numpada, a klawisze funkcyjne są dostępne po odpowiedniej kombinacji klawiszy. Jej wymiary to dwieście dziewięćdziesiąt trzy na sto trzy na dwadzieścia dziewięć milimetrów, dzięki czemu bez problemu zmieści się w każdej torbie czy plecaku, co czyni ją idealnym narzędziem dla osób często podróżujących lub pracujących zdalnie. Ponadto konstrukcja klawiatury jest bardzo solidna, co gwarantuje jej trwałość i odporność na uszkodzenia mechaniczne. Dodatkowo sama waga klawiatury, która wynosi trzysta siedemdziesiąt siedem gramów bez kabla, znacznie ułatwia jej przenoszenie, a równocześnie nie sprawia wrażenia delikatnej. Klawiatura od góry ma obudowę ze szczotkowanego aluminium, co prawda nie widać go za dużo, jednak jest. Od spodu znajdziemy cztery stopki antypoślizgowe, w tym dwie gumowe nóżki do regulacji wysokości, niestety tylko jednopoziomowej, oraz mamy wejście na dołączony do zestawu kabel U S B A na U S B C o długości stu osiemdziesięciu centymetrów, który jest pokryty czarnym oplotem. Sama klawiatura dostępna jest w kolorach Space Gray oraz Silver White. Czcionka na keycapach jest bardzo czytelna, a one same są dobrze wyprofilowane, co sprawia, że palce się po nich nie ślizgają. Użyte w klawiaturze mechaniczne przełączniki Cherry M X Low Profile są bardzo ciche i responsywne. Dzięki nim użytkownik może szybko i precyzyjnie reagować na wciśnięcie klawisza, co jest szczególnie ważne dla osób korzystających z klawiatury do gier. Ponadto przełączniki Cherry M X Low Profile mają niski profil, co pozwala na zmniejszenie grubości samej klawiatury i zwiększenie jej mobilności. Teraz posłuchajcie, jak one brzmią. Oprogramowanie Master Plus pozwala na dostosowanie ustawień klawiatury do indywidualnych preferencji użytkownika. Za pomocą programu możemy personalizować funkcje klawiszy, możemy również nagrywać makra, tworzyć do czterech profili oraz oczywiście zmieniać podświetlenie. Klawiatura Cooler Master S K sześćset dwadzieścia jest wyposażona w podświetlenie L E D R G B, co pozwala na pracę w słabych warunkach oświetleniowych i dodaje klawiaturze eleganckiego wyglądu. Teraz widzicie wszystkie tryby podświetlenia.
Dzięki wbudowanej pamięci w klawiaturze możemy mieć ciągle nasze ustawienia, niezależnie od komputera, do którego się podłączymy. Sama klawiatura jest napędzana przez trzydziestodwubitowy procesor A R M i obsługuje pełny N K Rollover. Zatem niezależnie od tego, ile przycisków naraz zostanie wciśniętych, urządzenie powinno prawidłowo rozpoznać każdy z nich i wyzwolić adekwatne akcje. Podsumowując, uważam, że jest to ciekawa, niewielka klawiatura, która świetnie sprawdzi się w grach czy w pracy. Przez jej wymiary i wagę jest bardzo mobilna, ale równocześnie jej niewielki rozmiar powoduje, że nie jest to klawiatura dla każdego, ponieważ może być problematyczna dla osób o większych dłoniach, dlatego przed zakupem najlepiej sprawdzić urządzenie w sklepie. Klawiatura ma ładnie wyglądające podświetlenie i jest kompatybilna zarówno z Windowsem, jak i Mac O S, o czym świadczą oznaczenia na przyciskach. Ogólna ocena tej klawiatury to dziewięć na dziesięć. Plusy: cena, rozmiar, podświetlenie, N K Rollover, kabel w oplocie, jakość wykonania, kompatybilność z Mac O S. Minusy: brak wymiennych nakładek w innym kolorze. To na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić, aby filmy były coraz lepsze. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!